Voltaren Emulgel skutecznie usuwa bóle mięśni, stawów, pleców oraz bóle reumatyczne. Aktywny składnik Voltarenu, diklofenak, szybko zwalcza ból i przyspiesza leczenie. Voltaren Emulgel skutecznie usuwa ból.
Teraz Winiary. Danie w pięć minut, zupy instant. Najlepsze pieczarki, chrupiące grzanki, wyborne przyprawy.
Mm, nie wiedziałam, że ta pieczarkowa jest aż tak dobra.
Warto mieć swoje pięć minut. Spróbuj i ty.
Zawsze marzyłem o dziecku. Teraz, gdy zaadoptowaliśmy Maćka, czuję się szczęśliwa. Na początku nie było nam łatwo. On uczył się, jak żyć w nowym domu, ja jak być mamą. Na przykład zaskoczyła mnie ilość prania, ale to nic. Zawsze ufałam Wizirowi. A dzień, gdy powiedział do mnie „mamo”, był najpiękniejszym dniem mojego życia.
Wlazł kotek na płotek i mruga, że taka promocja niedługa.
Niedługa, nie krótka, jest w sam raz. Biegnijmy, koteczku, póki czas.
Światowy Dzień Zwierząt to wspaniała okazja do wspólnego świętowania. Daj swojemu zwierzakowi jego ulubioną karmę, a dostaniesz od niego prezent. Szczegóły w sklepach. Ode mnie dla ciebie.
Warto mieć swoje pięć minut.
Nie wiedziałem, że ta grochowa jest aż tak dobra.
Wow, stary, niezła piramidka.
O kurde.
Ale z tym grochem to trochę przekombinowałeś.
Są kapary, młotku.
Uuu, afrodyzjaczek.
That's what I like.
Wow.
Yeah. So good.
Mm, misiu.
Satysfakcja gwarantowana. Hellmann's.
Okay. Mm.
Halo! Sharon Stone woli być matką niż symbolem seksu. Bogdan Smoleń o sobie, rodzinie i wymarzonym domu.